Witajcie! Dzisiaj rozwiążemy sobie kilka zadań z egzaminu ósmoklasisty z języka angielskiego. Będą to kolejno zadania ze słuchania, rozumienia tekstów i ostatnie z gramatyki, a dokładniej z uzupełniania luk. Zadanie pierwsze. Usłyszymy dwukrotnie pięć tekstów i na podstawie nagrania będziemy musieli wybrać odpowiedzi A, B lub C. Zobaczmy, jak wygląda zadanie. Przed rozpoczęciem nagrań mamy kilka minut, żeby zapoznać się z treścią zadania. Najlepiej przeznaczyć ten czas na przetłumaczenie sobie przynajmniej poleceń. I tak też zrobimy w tym przypadku. Zobaczmy na pierwsze polecenie. Where are the boy and the girl going to meet? Czyli gdzie spotkają się chłopak i dziewczyna. Zadanie drugie. What does the girl still need to get for her aunt's wedding? Czego dziewczyna nadal potrzebuje na ślub cioci? Punkt trzeci. Where is the speaker? Gdzie jest osoba z nagrania? Punkt czwarty. The girl is calling her grandfather to. Dziewczyna dzwoni, żeby. Mamy tu trzy podpunkty. Tell him a secret, czyli przekazać mu tajemnicę. B. Ask him to talk to her parents, czyli poprosić go, aby porozmawiał z jej rodzicami. I punkt C. Get some advice about feeding a cat. Uzyskać radę na temat karmienia kota. Ostatni podpunkt, piąty. The boy is talking about. Chłopiec mówi o A. A popular actress, popularnej aktorce. B. A character from his favorite book, postaci z ulubionej książki. C. One of his classmates, jednym z kolegów z klasy lub jednej z koleżanek z klasy. No dobrze, przechodzimy do słuchania. Żeby ten film nie był zbyt długi, zamieściłem tylko pojedyncze nagrania. Jeżeli chcecie wysłuchać sobie nagrania dwa razy, tak jak będzie na egzaminie, po prostu wróćcie do odpowiedniego momentu. Słyszymy się za kilka minut, przejdziemy wtedy do omówienia rozwiązań.
Tekst pierwszy.
Here is our shopping list. We have to buy some bread, carrots, potatoes, and a book for Chris. I'll go to the greengrocer's and the bakery, and you go to the bookshop, okay?
No way. I'm not buying a book for Chris without you. What if I choose one he doesn't like?
Well, we haven't got enough time to go to the bookshop together.
OK, so here is the plan. You go and choose the book, and I'll get the bread. Then I'll wait for you at the greengrocer's.
OK, then we can carry everything home together.
Tekst drugi.
Are you ready for Aunt Emily's wedding?
Almost. I've bought a beautiful evening dress. Look.
Wow, it's truly amazing.
I only have to buy a little black bag to go with the dress.
What about shoes?
Well, I'll wear the pair Aunt Emily gave me for my last birthday.
Tekst trzeci.
When I talked to our players before the championships, they seemed quite optimistic. I guess they weren't really surprised by their easy victory in the final. What are they going to say about their historic win? I'm standing with a crowd of fans waiting for our champions to land. As you can hear, people are cheering and singing. Everybody is ready to welcome our team right here in the arrivals hall after their long flight. I'll be back in a few minutes. Now over to you, Jack, for more sports news.
Tekst czwarty.
Grandpa, it's me, Lisa. You won't believe it, but a few hours ago I found a kitten in the park. He looked hungry. I took him home, gave him some food, and now he is sleeping under my bed. My parents don't know anything about the kitten yet, and I haven't spoken to anybody else. Please don't tell anyone. I'll call you later.
Tekst piąty.
Let's play a game. I'll talk about someone, and you have to guess who it is.
OK, I'm ready.
So, this person's favorite book is Anne of Green Gables, and I think she is just like Anne in the novel. Intelligent, imaginative, and she always says what she thinks. I really like spending time with her. We even sit together in our English class. Recently, she joined a theatre club, and I think she may become a professional actress.
I think I know who she is.
Dobrze, czas na sprawdzenie odpowiedzi. W pierwszym podpunkcie chłopak proponuje, że pójdzie do sklepu spożywczego i piekarni, a ona do księgarni. Następnie dziewczyna mówi: Here's the plan. You go and choose the book, and I'll get the bread. Then I'll wait for you at the greengrocer's. Czyli słyszymy, jak dziewczyna proponuje, że pójdzie do piekarni, a to on kupi książkę. Natomiast później spotkają się w sklepie spożywczym, na co chłopak się zgadza.
Podpunkt drugi. Słyszeliśmy, jak dziewczyna mówi, że ma już sukienkę i musi kupić małą torebkę. I only have to buy a little black bag. To był dokładny cytat. Chłopak pyta potem o buty, a dziewczyna odpowiada, że założy te buty, które dostała od cioci Emily. Także na pewno wykluczamy odpowiedź C. Poprawna odpowiedź to oczywiście B. Trzeci podpunkt. Komentator mówi, że rozmawiał wcześniej z piłkarzami oraz wspomina, gdzie znajduje się obecnie. Mówi: I'm standing with a crowd of fans waiting for our champions to land. Czyli stoję z tłumem fanów, czekając, aż nasi mistrzowie wylądują. Muszą zatem znajdować się na lotnisku. Odpowiedź A. Kolejny przykład. Dziewczyna dzwoni do dziadka i mówi, że kilka godzin temu znalazła kotka w parku. Zabrała go do domu i nakarmiła, a teraz śpi pod jej łóżkiem. Następnie mówi: My parents don't know anything about the kitten yet and I haven't spoken to anybody else. Z tego cytatu wychodzi, że tak naprawdę nie mówiła jeszcze nikomu, nawet swoim rodzicom, a więc przekazuje dziadkowi tajemnicę. Odpowiedź A. I punkt piąty, ostatni. Chłopiec mówi: This person's favorite book is Anne of Green Gables, czyli że ulubioną książką tej osoby jest Ania z Zielonego Wzgórza. Mogłoby wydawać się, że mówi o postaci ze swojej ulubionej książki, ale chodzi tu o ulubioną postać innej osoby. Możemy teraz wykluczyć odpowiedź B i przypomnieć sobie, co mówił dalej. Padło tam takie zdanie: And I think she's just like Anne in a novel. Wspomina też, że siedzi z tą osobą na lekcji angielskiego, a zatem mówi o jednej z koleżanek z klasy. Odpowiedź C. Świetnie, słuchanie mamy za sobą. Przechodzimy do zadań na rozumienie tekstu. Tu pojawią nam się cztery teksty, do których będziemy musieli wybrać jedną z trzech odpowiedzi. Spójrzmy na dwa pierwsze teksty i dwa pierwsze zadania. Zadanie pierwsze. Which is the best place for keeping oranges in a fridge? Czyli jakie jest najlepsze miejsce do przechowywania pomarańczy w lodówce? A. The bottom shelf, dolna półka. The top shelf, górna półka. A drawer, szuflada. Spójrzmy na polecenie siedem dwa. This text was written by someone who. Ten tekst został napisany przez kogoś, kto buys used computers, kupuje używane komputery, repairs computers, naprawia komputery, wants to sell his computer, chce sprzedać swój komputer. Wracamy do zadania pierwszego i szukamy najlepszego miejsca na przechowywanie pomarańczy.
Pierwsza część tekstu mówi o górnej półce, gdzie można przechowywać między innymi fruit salads. Ale sałatki owocowe to nie to samo co owoce. Zatem idziemy dalej. W tekście o dolnej półce możemy przeczytać, że jest to dobre miejsce na przechowywanie orange juice, czyli soku pomarańczowego. Wciąż nie jest to jednak cały owoc. I patrzymy jeszcze na ostatni akapit dotyczący szuflad. I tak, tu znajdujemy rozwiązanie. This part of the fridge is perfect for fruit and vegetables. Ta część lodówki jest idealna do przechowywania owoców i warzyw. A zatem odpowiedź C. Tekst drugi. Autor tekstu pyta, czy planujemy kupić nowy komputer. Pyta również, czy być może nie będziemy potrzebować już starego komputera. I jeśli tak, to możemy przynieść go do niego. Autor mówi również, że sprawdzi komputer pod kątem tego, czy działa i powie nam, jak dużo może nam za niego zapłacić. Możemy zatem wykluczyć odpowiedź B, bo tak naprawdę nie oferuje płatnych napraw, ale chce odkupić od nas komputer, jeżeli tylko będzie sprawny. A zatem odpowiedź A. Tłumaczymy sobie dwa kolejne polecenia. Amy wrote this email to. Amy napisała ten e-mail, żeby ask for help, poprosić o pomoc, give advice, udzielić rady, say sorry, przeprosić. I zadanie siedem cztery. Both texts are about. Oba teksty są o saving money, oszczędzaniu pieniędzy, helping others, pomaganiu innym, sports events, wydarzeniach sportowych. Wróćmy teraz na górę i sprawdźmy, w jakim celu napisała ten e-mail Amy. Na początku pisze, że wie, jak czuje się Lily, mówi o tym, że miała podobny problem. Jej siostra często zaprasza przyjaciół do ich domu i Amy zauważyła, że często ci goście przychodzili do jej pokoju i brali jej rzeczy bez pozwolenia. Poprosiła więc mamę, żeby z nią porozmawiała, a ona tak zrobiła. Siostra powiedziała, że przeprasza i obiecała, że będzie trzymać swoich gości z dala od jej pokoju. A teraz wszystko już jest dobrze. Na końcu tekstu czytamy Why don't you do the same? I właśnie tutaj mamy kluczowy fragment. Why don't you używamy, aby udzielić komuś jakiejś rady. W tym wypadku mamy Why don't you do the same? Dlaczego nie zrobisz tego samego? Warto było oczywiście przetłumaczyć cały tekst, ale zdarza się tak, jak w tym przypadku, że nawet jedna linijka wskaże nam prawidłową odpowiedź. A więc oczywiście odpowiedź B. Udzielić rady.
Zastanówmy się teraz, o czym są oba teksty w zadaniu czwartym. W tekście po lewej czytamy takie zdanie. The organizers are collecting money for children in the school hospital. A zatem organizatorzy zbierają pieniądze na dzieci w lokalnym szpitalu. W tekście po prawej możemy przeczytać o pewnym koncercie. I drugie zdanie od końca mówi nam: Half of the money you pay for your ticket will help build schools in Africa. Czyli połowa pieniędzy, którą zapłacimy za bilet, pomoże w zbudowaniu szkół w Afryce. I teraz co wspólnego mają oba te teksty? No właśnie, oba teksty opowiadają o zbieraniu pieniędzy, które wesprą jakiś cel charytatywny. A więc poprawna odpowiedź to B. Pomaganie innym. Przeczytajmy teraz polecenie do zadania trzynastego. Wykorzystując wyrazy podane wielkimi literami, czyli też wytłuszczonym drukiem, uzupełnij każde zdanie z luką, tak aby zachować sens zdania wyjściowego. Wymagana jest pełna poprawność ortograficzna i gramatyczna wpisywanych fragmentów zdań. Uwaga! Nie zmieniaj formy podanych wyrazów. Czyli w tym wypadku słówka if, to oraz about mają zostać niezmienione. I jeszcze jedna ważna informacja. W każdą lukę możemy wpisać maksymalnie cztery wyrazy, wliczając w to wyraz już podany, czyli ten zapisany wielkimi literami. Spójrzmy teraz na przykład pierwszy. Take an umbrella or you will get wet. Zabierz parasol, bo inaczej zmokniesz. Musimy teraz oddać innymi słowy to samo zdanie. Kolejne zdanie mamy rozpocząć od you will get. Ten skrót apostrof L L to skrót od czasownika posiłkowego will, czyli operatora czasu przyszłego future simple. Mamy też w tym zdaniu do wykorzystania if. I teraz, jeżeli kojarzymy gramatykę, która jest wymagana na egzaminie, to szybko skojarzymy if oraz will z pierwszym okresem warunkowym. Przypominam, że używamy go do wyrażenia tego, co stanie się, jeśli pewien warunek zostanie spełniony. Warunek pojawia się po if i ta część zdania ma być przetłumaczona w present simple, a następnie w drugiej części zdania ma pojawić się will. Chociaż w naszym przypadku jest odwrotnie i wtedy skorzystamy z drugiego wzoru, czyli dokładnie na odwrót. Zaczynamy od future simple, następnie if, a present simple ma się pojawić później. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Zastanówmy się, co tak naprawdę chcemy tutaj wpisać, tak? Z początku zdania wychodzi nam you will get wet if, czyli zmokniesz, jeśli... No właśnie, jeśli nie zabierzesz parasola. Musimy tutaj stworzyć przeczenie i jak widzimy w tym wzorze na dole, po if mamy użyć present simple. Takie przeczenia tworzymy używając don't albo doesn't, zależnie od osoby, a w tym przypadku osobą będzie you. Zatem you połączymy z don't. Zobaczmy teraz na całe zdanie. You will get wet if you don't take an umbrella.
Przykład kolejny. We must find a quiet place to talk because it is so noisy here. Musimy znaleźć ciche miejsce na rozmowę, bo tu jest tak głośno. Tym razem będziemy musieli użyć w nowym zdaniu słówka too, które oznacza zbyt. A po tym słówku możemy użyć jakiegoś przymiotnika, na przykład too slow, zbyt wolny, lub przysłówka, na przykład too little, za mało. Zobaczmy teraz na zdanie, które musimy uzupełnić. We must find a quiet place to talk because there, przerwa, noise here. Musimy znaleźć ciche miejsce na rozmowę, ponieważ tutaj, no właśnie, tutaj jest za, za dużo hałasu. I teraz jak powiemy jest, mamy już jakby pierwszą część tego zwrotu there i jako że mówimy o hałasie, który jest niepoliczalny, użyjemy there is. Mamy też słówko za, czyli too. Brakuje nam jeszcze dużo. I skoro, jak wspomnieliśmy, hałas jest niepoliczalny, to w tym wypadku dużo przetłumaczymy jako much. Zobaczmy na rozwiązanie. There is too much noise here. Jest tu za dużo hałasu. I nasz ostatni przykład. Let's go to the theater on Friday. Chodźmy do teatru w piątek. Widzimy, że jest to pewna propozycja. Zwrot let's go wprowadza nam właśnie takie propozycje, ale propozycje możemy też stworzyć, używając innych zwrotów. I jeśli uczyliśmy się kiedyś funkcji językowych, czyli różnych zwrotów, które możemy użyć do tego samego celu, na przykład do proponowania, to będziemy kojarzyć, że istnieje też taki zwrot jak how about. I jeszcze jedna ważna informacja. Po how about czasownik musimy odmienić z końcówką ing. Tak też będzie w tym przypadku. Mamy zaproponować, czy pójdziemy może do teatru w piątek, a zatem czasownikiem w tym zdaniu będzie go, tak jak i w pierwszym, tylko tym razem odmieniamy go z końcówką ing. How about going to the theater on Friday? Świetnie, zrobiliśmy trzy różne zadania z arkusza, a zatem widzicie już mniej więcej, czego spodziewać się na egzaminie. Oczywiście tych zadań jest dużo więcej i jeśli tylko czas pozwoli, postaram się nagrać inne filmiki z innymi typami zadań. A jeśli interesują Was lekcje angielskiego z nauczycielem, na przykład taki kurs do egzaminu ósmoklasisty, na którym uczymy słownictwa i wszystkich zagadnień gramatycznych wymaganych na egzaminie, to zapraszamy do kontaktu i zapisania się na zajęcia w naszej szkole. Możecie zapisać się na kurs, dzwoniąc na numer podany na dole ekranu albo odwiedzając naszą stronę internetową w w w kropka angielski tomaszów mazowiecki kropka p l. Powodzenia w przygotowaniu do egzaminu i do usłyszenia.